Siema, z tej strony Hyplay. Dzisiaj zapraszam was do kolejnego odcinka z kariery Hayden Londyn. Dzisiaj akurat wynagrodzę trochę to, że mnie nie było, oczywiście w poprzednim nie było odcinka, dzisiaj nagramy, będą wrzucone dwa odcinki. A jutro wleci i tak jeden. Ale jutro najprawdopodobniej będzie odcinek z FIFA Ultimate Team, żeby pokazać, jak tam idzie. I na razie sobie... A jedno powiem, że nie nagrałem wszystkiego, co robiłem ostatnio. Jakoś bardzo długo trwa wszystko, jak te mecze trwa, więc przeszłem sobie trochę do grudnia, dokładnie do, do grudnia trzydziestego pierwszego. Jesteśmy na pierwszym miejscu w tabeli, mam pięćdziesiąt jeden punktów. Dzisiaj na razie dobrze, ale niestety pierwszy czeka nasz mecz z Barą, który oczywiście wygramy. Z zdjęciami. Nie będziemy tu nagrywali cały mecz, bo trwał z dwie minuty sobie nagrywki, tylko będziemy wyłączyć, będę się starał wyłączyć zdjęcia po prostu. No, co? A nieważne. Roman Porter, e, Porter dołączy do zespołu przy okazji. Teraz
There's a distance between us. It's getting hard to reach out.
ja nie mogę czas problem, bo most może od nas odejść. Ci już do mnie prują.
Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits.
Dobra, teraz lecimy.
You can break me down, but I will stay till the finish line.
Więc nasz skład wygląda bardzo ciekawie, szczerze.
And I've been counting minutes for quite some time.
Mecz z Warą, póki co nie rozegrałem, teraz szybkie cięcie lecimy. Jednak nie daje dzisiaj chyba jednak tego odcinka, tak powiem.
Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie.
Bo po prostu szczerze dzisiaj chyba już nie zdążę nagrać tego drugiego, bo jak to nagrywam, jest godzina około już po
Podczas tego spotkania będziemy Państwu towarzyszyć my,
We got
dwudziestej drugiej, więc
czyli Tomasz Smokowski
millions of
dopiero po
i Jacek Laskowski.
reasons
siedemnastej nie zdążę nagrać.
Trochę współczujemy dziś piłkarzom. My możemy wejść w nowy rok na kanapie sędziowskiego namiotu.
to let it all go.
Uwaga, teraz będzie dogodna okazja, żeby strzelić bramkę.
Sędzia nie ma wyjścia i sięga po żółty karton. Ale mnie zastanawia ta gorąca głowa tak wcześnie w Teraz będzie się grało znacznie trudniej.
Super. Niestety nie ma.
Faktycznie, to właściwie pierwsza taka wpadka.
Pod bramkę rywala.
Teraz Lemon. Nie ma. Nie ma gola.
O nie!
Ale teraz przeciwnicy mają szansę, lecz nasz bramkarz wybija na
Będzie bramka! Cudowna obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
rzut rożny. Teraz wykonują nasi przeciwnicy i niestety nie trafiają.
W okolice jedenastki teraz rzuca. No nie wiem, co mu strzeliło do głowy. Najlepiej przemilczmy.
To była idealna okazja, lecz wybijają
Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Nie ma wątpliwości, był faul. Sędzia podyktował rzut wolny.
Oj, tutaj błąd. No i skończyła się nasza szansa na kontrę. A jednak nie, bo jeszcze tutaj mamy, przyjmujemy piłkę. Jeszcze raz Paul.
Ależ teraz dobrze się ustawili.
I tracimy, ale jednak przeciwnicy mają dogodną okazję, żeby wyprowadzić, przeprowadzić kontra, kontratak.
Znowu są przy piłce. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję.
I spalony.
I chorągiewka w górze. Mamy decyzję o spaloeniu.
Oj, no i tutaj już mamy znowu problem, bo Barrow znowu przeprowadza atak.
Jones.
Jakoś nie będzie chyba dzisiaj odcinka najprawdopodobniej, tylko jutro będzie następny.
Może być zaraz groźnie. I rozpoczniemy grę od bramki, a wyglądało to nieźle.
Prawdopodobnie to będzie ostatni odcinek pierwszego sezonu tej kariery. Ale teraz lag wyleciały. Ale dokonał faula.
Rywale przejmują
Co się nagrywa? Nagrywać.
piłkę.
Przeprowadzałem przeciwnicy z Barrow atak.
I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią?
No i znowu, znowu uratowaliśmy się.
Nie, nie tak. Źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być.
Teraz Francis. Francis. Francis wyprzedził obrońców. Francis!
Brawo!
Nie ma.
Cudowna parada.
Jeszcze wykonujemy stały fragment gry. Rzut karny.
Rożnego w okolice jedenastki.
Rzut rożny, no ale dalej jesteśmy przy piłce.
Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie.
Teraz Hall. Hall!
I czy będzie gol?
Nie ma bramki.
Okazja na gola. Bramkarz jest.
Teraz znowu będzie rzut rożny. Stuart.
Głęboko w pole karne zagrywa. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili.
Przeciwnicy przeprowadzają szybki atak.
Żeby przełamać ten impas, musi bardziej zaryzykować.
Co z tego wyjdzie? Nic.
Obrona już czekała na to dośrodkowanie. Bar. Gol, proszę Państwa!
No i przez bramkarza tracimy bramkę.
Oj, niepotrzebna strata. Wiadomo, kto tu zawinił.
Ale to oczywiście uznam jako bramkę.
Teraz wyciąga piłkę z siatki.
Uznajmy to, że to był samobój, okej? Nic tu się nie wydarzyło.
Otworzył na przekupni. Jest jeden zero.
I to jest właśnie kiedy robisz kieliszek. Tak się właśnie dzieje.
Piłka przekroczyła.
No i niestety przegraliśmy jeden zero z Barą, więc nie jest za ciekawie.
Że po tym meczu mi się... Przegrali z Barą. Z Barą. Runda trzecia E V Trophy. Mecz. To naprawdę to jest inna sytuacja tego. Tak, już mamy Paragwajski talent. Średnio bym powiedział. Przejrzałem całą szkółkę i nie mam spełnioną, ale już takich... O, mamy bardzo ciekawego piłkarza. Tak już takich piłkarzy, którzy mają osiemnaście lat i już są do pierwszego zespołu. Taki Macha to już tam... To jest taka jedna zasada, którą ostatnio wymyśliłem. I również to będzie Brown. Również to będzie Flores. I Oliveira. Podpisujemy z nim kontrakt. Miesięczny raport zwiadowczy po raz kolejny. Adams nas nie interesuje. Forcek trochę. Hudson trochę. Nie w ogóle. Gardner też. I Weblem, no. Szczerze. Najwyższym, jak to zależy od priorytetu, jak masz juniorów. Aj, aj, aj. Finanse, mamy wysokie finanse, to jest problem. Nie co powiem, ja tego nie ustawiałem. Skupiam. Ja mam skupienie na rozwój młodzieży. To jest problem. Jeszcze nawet nie wiem, czy coś przyszło nagrodę, a teraz mówię, tak teraz sobie pomyślałem. O jest. Ja to nagrywam wszystko. Nie mogę. Carter Ford zmienia klub ten, który też młodzi to jest na razie. Hit. Piłkarz. Bernard Forward, chociaż to nie są trzy za czwartą, to jest bardzo dobry wynik. Już mam nawet lepszych tych zawodników. Tak sobie myślę, czy ja mówię. Bez Tutaj są po prostu nie są beznadziejni. Oni się rozwiną jeszcze, bo to jest po prostu FIFA dwadzieścia jeden, jak nie nagrywałem kariery, jeszcze byłem w piłce juniorów, miałem takie talenty, że po prostu oczywiście nawet tak spróbowałem obrońców wysokim overallem, jak, jak chcieliśmy sezon w, bo ja tam tą karierę dalej kontynuuję, choć gram teraz w FIFA dwadzieścia dwa. Kontynuowałem. Na razie się nie zapowiada jak ciekawy, następny mecz przy... Już pucharowo oczywiście, że przesymuluję. Mecz w pucharze przesymuluję, bo to Sunda czy F L to trafiłem, co to jest za puchar przykład Championship. Ale tacy juniorzy akurat wzmocnią skład bardziej. Bo... Czy to jest F... Który to jest Papa John Trophy? Wygraliśmy z fazą grupową z pierwszego miejsca, bo raz zremisowaliśmy w rundzie drugiej. To nie było nas? Jest jeszcze. Ale proszę, graliśmy przynajmniej tak klubową, a teraz symuluję go zmierzając z Rotterdamem. Więc ciekawe być... Po prostu jest ciekawy tylko. Ale nie, to nie będzie zwykła symulacja. Robimy szyb... Nie będzie szybka symulacja, to jest po prostu symulacja, mecz. Pełnowymiarowa. Zobaczymy, czy ugramy Rotterdam, chociaż mamy tu dużą szansę, bo jednak patrzeć na overall mamy lepszy skład. To byłoby głośno, naszego klubu się zmieni. A takie mi się już ono nie podoba, strasznie mi zbrzyło. Bo są takie typowo na ligę angielską, również ja o tym zapomniałem.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu.
Więc teraz możemy sobie obejrzeć całą symulację. Muszę robić tutaj żadnych cięć, bo tutaj nie będę pauzował, tylko po prostu będę obserwował, jak to wygląda.
Sędziowie przyjmują decyzję i mogą to rozegrać na rób. Aj! Strzał w poprzeczkę! Ale taki czas, bramka w poprzeczkę.
McDonald's, ktoś się nazywa, tylko nie wiem, tylko Mac.
Piłka poszybowała z taką siłą, że dźwięk uderzenia rozległ się na całym stadionie.
I strzał na bramkę. Co za obrona!
Nie naprawdę, no my gramy na czarno, oni grają
Nie ma bramki!
Świetna interwencja.
na czerwono.
Co tam się stało?
Nic z tego!
Barwy czarne na niebieskie są bardzo fajne.
Oddalają teraz zagrożenie. Francis. I będą mieli rzut Rożny. Sanderson.
Szybkie rozegranie, zobaczymy, czy będzie bramka.
Co teraz zrobi? Obronił, ale piłka w grze.
Nie ma.
Nie ma o czym dyskutować. Faul. Sędzia odgwizduje przewinienie. Nie zapanował nad piłką. Tracą posiadanie. Dobra, teraz szansa na centrę.
Dobra, i teraz patrzymy, co tu się dzieje, wydarzy.
McGee. Sanderson. Mądrze teraz. Czy będzie z tego bramka? No i piłka mija bramkę.
Nie ma bramki.
Mierzona piłka, ale tym razem coś poszło nie tak. Do powodzenia zabrakło centymetrów.
Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą zagrozić i mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
jeden zero. Francis. Suarez Ferenc Francis strzela bramkę.
Jak to przecież nie ma.
Wygrywamy jeden zero z Rotterdam.
Prowadzą tabelę jeden do zera.
No nie mówię Rotterdam, chcę myśleć Rotterdam. Rotterdam. Dunajka, ale to nieważne.
Cierpliwie rozgrywają ten atak. Jest podanie w sekcji ofensywnej. Bramka coraz bliżej. I gol!
Hmm, już jest jeden jeden.
Wyrównująca bramka! No to teraz dopiero zacznie się prawdziwa gra.
Hmm.
Kibice nad solidną wygrają ciosy.
To już ciekawie nie wygląda.
Mamy wynik remisowy. jeden do jednego.
Hmm. Oho, już zaczyna kontra.
Znakomicie wyczekał rywala i odebrał piłkę. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Wydawało się, ale tylko się wydawało, że coś z tego będzie.
Może troszkę wcześniej patrzyli, ale no bramka jak będzie, to jest nie wiem.
Jednak dośrodkowanie minęło partnerów. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Szansa! Mogą zaraz prowadzić. I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków.
Nie jest ciekawie, on nie jest.
Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje. Bardzo szybko drużyna podwaja prowadzenie.
Dobra, nie, ja to teraz gramy. Po prostu nie wiem, może jedna połowa trzy jeden w plecy.
To już solidna przewaga. Na tablicy wyników trzy do jednego.
Niestety zaraz wypada, ale to nie ma. Mecz się jeszcze nie kończy.
Francis.
Jednak połowa się kończy, okej?
Sędzia zaprasza gra.
Bądźmy szczerzy, nie możemy tego przegrać. trzy jeden.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania.
Jeszcze bardzo dobrze. Nie strzelimy tej jednej bramki.
Teraz ładne podanie otwierające. Warto to wykorzystać.
Dobra, jak Moss, Moss, Faul był. W tym idzie oczywiście, jak zwykle.
No, poturlała się jak piłka w rękach bramkarza.
Polska miała wejść założona bramkarza i była czerwona kartka, jednak tak się robili w ogóle.
Od dawna mówiło się, że trafi na Anfield i udało się.
Tam pan trafił do Liverpoolu.
Liverpool dopiął zawsze.
Tomku, czasem do stworzenia mocnej ekipy brak. Przerwijmy, bo jest groźna akcja.
I chociaż nie ma bramki. No i dobrze.
Dobra obrona, groźnie.
Ja sobie rozgrywać dźwięk, jestem teraz odpalony po prostu.
Graj ręcznie. Spalony. Zagrożenie minęło. Francis.
Może do FIFA by się przydało powygrywać.
Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Poradził sobie z przeciwnikiem. I bramka!
Kurde.
Było groźnie!
Nie z Barcelony mogę wlecieć.
Strzał był tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks.
Król środka pola Mero,
Doskonała reakcja.
W okolice jedenastki teraz rzuca.
Mellor. Oj, nie ma na główkę.
Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego.
Jest Gary. Oj, nie ma.
Gospodarze mają trudności z odebraniem piłki rywalom.
Położyłem piłkarza.
I w sumie czemu nie, skoro prowadzą, a drużyna przeciwna ma trudności z przekuciem przewagi w posiadaniu na bramkę.
Rotherhamu. No nie no.
Byle tylko to się w końcu nie zemściło.
Dali mu miejsce, może stąd dośrodkować.
R. No nie strzelam do czwartej bramki.
I strzał na bramkę, ale strzał zablokowany.
Już nie mogę przegrać. Nie chcę odpalić. To jest puchar dla amatorów w Anglii.
To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania.
Lemon, Lemon, Lemon.
Uwaga, za chwilę może być bramka.
Nie ma bramki.
Ładnie, musiał się wyciągnąć, ale sięgnął piłkę.
Nie ma. Nie no, niewiele zabrakło. Też było szybkie rozegranie Ręczniaka.
Nie będzie kontry. Szybkie rozegranie.
Piękne.
Sanderson.
Francis, obrócenie się nie ma.
O, doskonała interwencja. Naprawdę nie każdy by dał radę.
Czy to tak będzie wyglądało smutne pożegnanie z E P Trophy? Hogan Trophy? Nie wiem.
O, teraz wyszło to podanie. Idealnie na dobieg.
Znaczy się wszystko jeszcze nie jest stracone.
Bardzo dobra interwencja, ale to jeszcze nie koniec.
Tak jak Hawkins grałem tym odcinkiem. To tak jak powrót tam wchodzi z gry to bardzo.
Francis.
Jednak mam bardzo potężny skład w sobie tam, więc...
I ładnie mija teraz rywala.
O jest.
Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak.
Po prostu nie wytrzymię.
Jest podanie. Jak to się rozwinie?
Green. Green tutaj. Paul. Mellor. Moss. Francis.
Francis.
Francis. O kurde, ale teraz są problemy.
Jest coraz bliżej pola karnego.
O kurde, są problemy. Nie mogę biec.
Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję.
No nie no, przegrywam, no kurde, no tak nie ma.
No ale wyszło jak wyszło. I tracą teraz posiadanie piłki.
Nichols.
Sanders, Will Sanderson, Mellor, Francis, Francis, kurde no.
Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Mocne, czyste wejście.
Już to wkurza, że jak przegram, to normalnie to już koniec, naprawdę, to jest beznadziejny odcinek.
Jeszcze nie zbiegali Zastosowana koniec. Smith.
sto procent mimo tego, że gram.
Będzie rzut wolny po tym faulu.
Ja nie mogę, no.
Dobra decyzja arbitra. Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje żółtą kartkę.
Nie, szczerze faulu tu nie było według.
Tak, dobre sędziowanie. Z jednej strony granie traci na płynności, a z drugiej przewinienie nie uchodzi na sucho.
Nie mogę, bo po prostu sędzia jest ustawiony sto procent.
Ma teraz szansę na gola. No i gol! Trzy bramki przewagi. Niewiele czasu do końca.
Ja
Chyba jest już pozamiatane, drodzy Państwo.
nie skończę, po prostu. To jest chore.
Obecny wynik cztery jeden.
Żeby z botem przegrywać. Oczywiście rozumiem, że na zawodowcu gram, ale no kurde. Jakoś wszystko wygrywam, no ale...
Nieudana interwencja i wciąż atakuje.
No teraz Francis? No nie ma bramki.
Świetnie teraz bramkarz. Przepysznie strzelili.
Nikt nie powie, że to nie jest ustawione. Jeśli to jest fest ustawiony mecz.
Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę.
Teraz musimy strzelić bramkę po prostu o honor.
Czy wpłynie to na obraz gry? Zbiega teraz ostro ze skrzydła.
Ikert!
Trafia w słupek, zagrożenie nie minęło.
Słupek! Fuck.
I teraz wychodzą z kontrą, będzie groźnie.
Jak zwykle. Jak zwykle nic nie ma.
Muszą teraz wracać, będzie niebezpiecznie.
Musimy wygrać.
Stracona piłka i stracona szansa na szybką kontrę.
Nie.
Niepotrzebna strata i może być groźnie. Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
To jest po prostu chore.
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia.
Widzowie. To jest chore. pięć jeden. Roz, rozwalają nas, jak my ich... To jest chyba zemsta za tą ostatnią...
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte.
To jest chyba zemsta za ostatnią porażkę. Mszczą się na nas, bo ostatni raz im wygrałem.
Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej, ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu.
Dosłownie się mszczą. pięć jeden. To nie jest normalne. I to jest tylko w, w czwartej lidze angielskiej, no bo zawsze każę w czwartej lidze angielskiej.
Jest potwierdzenie. Po dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry.
Nie mogę, już przegrałem. Szczerze powiem, po tym meczu jestem zadowolony jako czwarty. Mój klub jest słaby. Dzisiaj zrobię coś, żeby już tak nie był. Ja mam trzydzieści dziewięć i dziewięćdziesiąt osiem miliona. Szukam jakiegoś wzmocnienia.
Ale takie wzmocnienie przez duże Z. Nie bez przesady, że Buffona, bo Buffona nie kupię do tej linii. Takie wzmocnienie obrony, taki Armel Bella-Kotchap. Takie dobre wzmocnienie. Jednak nie mogę go kupić, więc wzmocnij się.
Yeah. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life.
Karel Fila. Jednak bym zastosował jego rozwój, to jest też zły pomysł.
There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels right.
Będę niszczył Polakom karierę. Ostgard.
Yeah, I can only say that it feels right, it feels right, it feels right.
Wypożyczenie.
Yeah, I can only say that it feels right,
Nie mam tu nic innego, co bym mógł zrobić. Zobaczmy najpierw swój skład. Jaką pozycję potrzebuję wzmocnienia? Sobie wymyślę.
that it feels right,
Prawa obrona Moggar, czy to jest nas i Anglii prawy obrońca, po prostu prawy obrońca.
feels right.
Więc chwilę poszukam zaraz. W sumie wejdziemy negocjowanie Arezzo. Jezus Arezzo. sto procent nie, sto procent tym razem nie zrobię, bo popełnię błąd jakiś. Sprowadzam go, ale zobaczymy. Zobaczymy. Sprawdźmy tutaj mu rotacyjnie, zobaczymy.
So right, so right.
Dobra, ważne, zobaczymy, nie zrobię jakiegoś głupiego, nie popełnię jakiegoś głupiego błędu.
I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must.
Piszę z nim na trzy lata kontrakt, dopóki nie awansujemy do Premier League, to będzie grał.
Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now.
Teraz D F L jeden, jeden B. Czemu taki zaoferował jakieś takie coś? Bonus taki będzie. Będziemy jakiś wzmocnień, bo nam się kadra rozpada, zobaczymy, czy nie zrobię, popełnię jakiegoś wielkiego błędu. No niby nie, ale to jest dosłownie to samo. Można już mi być brawa w komentarzach, naprawdę.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust.
Ale Maguire ma...
Search but you stay lost.
Ale zobaczymy, ile będzie parę, teraz na pewno to.
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard.
Możemy go przetestować.
And I wonder where you are.
Numer trzydzieści trzy, więc nie fajnie się złożyło.
Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious.
No
Maybe you should take
Więc widzowie, szczerze powiem, jestem załamany tym, co się teraz zobaczyłem na swoje oczy. Dawno tego czegoś nie stresuję, jak będę grać z Leytonem. To jest już mecz w zasadzie o wszystko teraz. Mecz o wszystko, nie taki dosłownie. Co? Teraz możemy zobaczyć Kacper Kozłowski z Pogoni ma przejść do Manchester United. Co jest grane? Barcelony miał przejść podobno. Chyba. Kozłowski na tym odcinku przejdzie, to ja po prostu ścisnę. Zobaczymy, zobaczymy, czy przejdzie. To jest naprawdę ciekawe. Będzie tutaj konfer- tą konferencję prasową, ale naprawdę takiego nie wiem. English Conference, Conference. Zero motywacji, naprawdę.
Maybe you should take it slow, mysterious. That's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow.
Ja nie mogę, no teraz po prostu nic o nim nie mogę, nic nie zmieni się naprawdę w grze. Więc mówię, ja nawet na to nie sprawdzę w ogóle nie. Szczerze nawet na to nie patrzę ten wynik. Postanowiłem wygrać tyle. No i wygrywamy z Leytonem. To łatwiutko. Więc jedynie teraz powiem to. Dziękuję za odcinek, to jest oczywiście jutro, będzie kolejny odcinek. To się... Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Cześć.